Siemanko, witam w kolejnym filmie. Zobaczcie, rozebrałem sobie burty w Hyundaiu. To znaczy podpinałem po prostu i zrzuciłem deski, które przywiozłem sobie z tartaku. Poprosiłem znajomego, żeby mi wyciął właśnie takie deseczki. No i co? I będę sobie tutaj wymieniał tę podłogę, tak jak chyba wam już mówiłem. Ale na razie odkręcę sobie mm, to jedną deskę i zobaczę, jak to, jak to w ogóle będzie szło, jak to, jaki jest stan tej ramy pod spodem, bo myślę, że zanim te deski zostaną tutaj przymocowane, to pewnie zdejmę to wszystko i pojadę na, na jakiś karcher i to ramę umyję porządnie, wyczyszczę z jakiejś tam rdzy i pomaluję, żeby to było już zakonserwowane. Żeby było zakonserwowane. No i co? Deski ładne. trzy, yy, trzy centymetry grubości. Tak, trzy centymetry grubości. Tutaj widzę, że jedna jest jedna taka grubsza, około czterech. Ale tak jakby tylko tu środkiem. No one nie były na żadnej grubościówce, tylko prosto z traka zdjęte, więc tutaj też takie szczelinki gdzieś są, ale to sobie, no nie wiem właśnie, czy usuwać te, te szczeliny takie, czy nie usuwać, bo sobie myślę nad tym, czy nie położyć tego tak jak jest, czyli ze szczelinami, może gdzie niegdzie delikatnie je zmniejszyć, a na to taką płytę dać, bo w sumie ta płyta mi ostatnio przyszła. Jak ktoś oglądał, to wie, z czym mi przyszła. I bym sobie na górę przykręcił, może coś by z tego było. Nie wiem, ale pomyślę. Bo w sumie te deski, w sumie te szczeliny nie będą jakieś duże. Tutaj w starej podłodze też były takie duże lochy. Niby jeszcze żadnego piasku nie woziłem, nie wiem, czy będę woził. Dobra, odkręcę sobie tą deskę jedną, tą i zobaczę, jak to wygląda. Może polecę dalej. Może wszystko odkręcę, zobaczę, jak dzisiaj z czasem. Zdjąłem sobie tu burtę, żeby tam się dostać łatwiej do tych śrub, ale zobaczcie, gdzie to było. Tu już jest pierwsza śruba urwana, ta się urwała, ta się kręci i to będzie ze wszystkimi taki problem. Więc lipa, lipston, jak to się mówi.
Tutaj też będzie taki problem. Nie wiem. Chyba trzeba to wycinać, tak mi się wydaje, tylko się zastanawiam, czy najpierw dechy obciąć i później to wyrwać i żeby było lepsze podejście diaksem, czy od razu tutaj diaksem się wcinać. Mhm. Dobra, przyniosę łapkę i spróbuję podważyć te dechy, bo to jest, wydaje się na próchno, może one popękają po prostu. No i idzie, idzie w ten sposób. Aha, to jest przez, przez nadkole przewiercone. Dalej tu. Nadkola były do deski. No trudno. Ja zrobię trochę inaczej. Tam, tam taki wspornik już nie będzie do deski. No i później to sobie wezmę tu diaksa, obetnę, wybiję, będzie cacy.
Uuu, a to nie jest powiedziane, że wszystko tak ładnie pójdzie. To już nie chcę tak iść. Tak to póki co wygląda. Podrzucałem te deski. Wezmę teraz je z powrotem, zapakuję na to i zawiozę tam sobie z tyłu, to potnę te deski w wolnej chwili. I tu przy okazji pozamiatam. Trochę wymiotę też tam z tej paki. Posprzątam, żeby tu było trochę lepiej, bo nie chcę zaraz, żeby tutaj były koła poprzebijane czy coś takiego. Więc delikatnie sobie wyjadę, posprzątam i później co? Później będzie trzeba jechać na jakiś karcher albo swojego karchera uruchomić i, i to umyć. Przydałoby się tego swojego uruchomić, bo tam mam lancę popsutą. Wrzuciłem sobie to na pakę. Wymiotę trochę spod tych kół, żeby nie przebić tego żadnego koła, bo z tyłu mam nówki opony założone. Na bliźniaku to bym nie chciał tego przebić. No i dobra. Wezmę taką mniejszą szczotkę i też od razu sobie to zamiotę, jak będę na zewnątrz. I wtedy będzie coś więcej widać. Nadkole tutaj też jest przymocowane było do deski. To też jakiś sporniczek fajnie by było tu zrobić. No ale to za chwilę. Otwieram wieżę i jadę. Dobra, szczota i lecę. Lecę to... O kurde, widzicie, już mi się zablokowało. Trochę to po...
Tu do tego w ogóle nie było, co to jest ceownik. Do tego ceownika w ogóle nie było e, nic przykręcone, żadna deska. I do tego też nie była deska przykręcona. Czyli do tego i do tego kręcili i do ostatniego. Ja muszę iść po taką małą szczotkę, zmiotkę i nią zmieść to wszystko. Będę miał dużo lepiej. No ale dobra, zanim może jeszcze to pozmiatam, to tak oceńmy to, jak to wygląda. No tutaj rama wygląda zdrowo. Jak to się umyje, myślę, że umyć delikatnie, tylko przelecieć jakimś szczotką czy czymś przelecieć i malować, nie ma co. Tutaj widzę, że nie ma jak i z jednej strony, tak i z drugiej strony nie ma odboi. E, tutaj mamy regulator, to będzie siły hamowania pewnie. W zależności od obciążenia to, to będzie sobie regulował. I teraz tak. Przewód hamulcowy, tamten do wymiany. Ten trochę lepszy, ale też do wymiany. Tutaj przewód do wymiany. Tam mamy elastyczny ten przewód. On nie wygląda tak źle, ale... I teraz dalej. Tam idzie i tu. Tu w ogóle jest... A, bo tutaj jest nowy przewód puszczony, a tu jest stary. I ten stary tam jest obcięty, czyli tu mamy wymieniony przewód. Ten też pewnie będzie trzeba wymienić. I ten nowy przewód widzę, że jest tu połączony. No to tam dalej trzeba ocenić, jak to będzie wyglądało i jak coś, to wymienić wszystkie te przewody. Tu z tej skrzyni biegów też po ten brud pościągać. Filtr powietrza jest, widzę, odwrotnie założony. Ten wkład pewnie w nim trzeba wymienić. Akumulator to jest dobry. Akumulator jest dobry, on mm, tam ma pewnie z rok czasu i przejechał dwieście kilometrów. Ogólnie nie wiem, czy wam mówiłem, samochód przejechał przez rok czasu piętnaście kilometrów od przeglądu do przeglądu. To znaczy nie od przeglądu do przeglądu, od przeglądu do czasu, kiedy ja go kupiłem, bo kupiłem go bez przeglądu, pojechałem, zrobiłem ten przegląd. Yy...
No i co? I obmalować. Gdzieś jakiegoś spawania nie widzę tutaj, co miałem pospawać wcześniej. To już pospawałem jakieś tutaj. O, poboblałem jakieś łatki. No ale bardziej będzie lepiej widać, jak to umyję. Idę po zmiotkę. Yy, zmiotę to. No i co? I my się pewnie widzimy w kolejnym filmie, jak to już będzie wyczyszczone.